Przed rozpoczęciem terapii z użyciem kamertonów stosujemy zestaw kamertonów Energia jeden z mosiądzu lub z aluminium. Zestaw Energia jeden są to kamertony odpowiednio nastrojone w tonacji C cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć herców, ton C I S, kamerton numer dwa cztery dwieście sześćdziesiąt sześć i kamerton O M cztery trzysta pięćdziesiąt pięć. Zestaw taki jest jeszcze wykonany z aluminium i tu aluminium jest bardziej głośne, bardziej donośne. Popularne są też zestawy Engel Tuning z U S A albo w Polsce popularne zestawy kamertonów anielskich. Z tym, że są to jakieś frekwencje, które nie za bardzo yy, potrafił mi ktoś wytłumaczyć, co to takiego jest. Jeśli weźmiemy z naszego zestawu dźwięk C cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć herców, pochodzi to ze skali diatonicznej z dźwięku dwieście pięćdziesiąt sześć herców. I tu zaczyna się nasza skala C-dur. Skoro jesteśmy w skali diatonicznej, to dźwięk C I S jest to dźwięk dwieście sześćdziesiąt sześć przecinek sześć herca. Czyli wychodzi nam z, matematy-, z matematycznego obliczenia, podnosząc oktawę, cztery dwieście sześćdziesiąt sześć. W zestawie amerykańskim użyty jest dźwięk cztery sto sześćdziesiąt, czyli jest to coś między C a C I S, czyli nie należące do tej skali. Podobnie jest z kamertonem numer trzy. U mnie jest to dźwięk, wibracja cztery trzysta pięćdziesiąt pięć herców i wzięta jest z kamertonu O M, który jest o wibracji sto trzydzieści sześć przecinek jeden herca, czyli dźwięk zestawu amerykańskiego i też używanego w Polsce to cztery dwieście dwadzieścia pięć, czyli też dźwięk leżący gdzieś między C a C I S. Y, nie stosuję i nie polecam, po prostu, y, coś tu, coś tu nie pasuje, czyli jest to dysonans jakiś dziwny. Zestaw kamertonów możemy też użyć, y, do zestawu płyty w serii Uzdrawianie kamertonami, y, Energia.
Jest to odpowiednio skomponowana muzyka do zestawów kamertonów i odpowiednio włączając na muzykę numer jeden, jest to muzyka w tonacji C, muzyka numer dwa i trzy, jest to muzyka w tonacji Cis i następnie muzyka numer cztery w tonacji C już do zestawu kamertonów Energia dwa. I tutaj zestaw kamertonów Energia dwa to odpowiednio dźwięki przy kamertonie numer jeden to dwa tysiące czterdzieści osiem, czyli jest to dźwięk pochodzący ze skali diatonicznej dwieście pięćdziesiąt sześć herców. Odpowiednio kamerton dźwięk E to dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt herców i jest to dźwięk ze skali diatonicznej trzysta dwadzieścia herców i kamerton dźwięk G to trzy tysiące siedemdziesiąt dwa herce i pochodzi to z dźwięku ze skali diatonicznej G trzysta osiemdziesiąt cztery herce. Po włączeniu muzyki kamertony, kamertony zawsze uaktywniamy, uaktywniając kamerton jeden o kamerton dwa i trzy. Ponieważ kamertony numer dwa i trzy to kamertony Cis i Om, możemy użyć tych kamertonów też do wszelkiej medytacji Om, też z płytą Om cztery pory roków i uaktywniamy w tym momencie dwa ka-, kamerton numer dwa o kamerton numer trzy. Kamerton z aluminium, silicium i, magne-, i, i magnezu są po prostu głośniejsze, bardziej doniosłe.
Zestaw kamertonów Energia dwa stosujemy zawsze na zakończenie każdej terapii z użyciem dźwięków kamertonów w celu uspokojenia, wyciszenia, zharmonizowania, wprowadzenie w stan lekkiego uśpienia po terapii. I tu aktywujemy kamerton numer jeden, O dwa i trzy.